Cześć, mam na imię Ania i zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z serii Konie od A do Z na kanale Balotade. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o umaszczeniach koni oraz o ich odmianach. Dowiecie się, czym różni się koń siwy od konia białego i gdzie na pysku konia znajduje się latarnia. Pierwszą z maści podstawowych omawianych w dzisiejszym filmie będzie kasztanowata, której wyróżniamy konkretne odcienie. Zaczynając od jasnokasztanowatej, w której sierść jest jasno-rudo-żółta, a włosie, czyli ogon i grzywa, są w podobnych odcieniach. Kolejna jest sama kasztanowata, w którym e, sierść jest rudo-żółta, a grzywa i ogon są również w tym samym kolorze. Następną odmianą maści kasztanowatej jest kasztanowata z jasnym włosiem, która od samej kasztanowatej różni się jedynie kolorem grzywy i ogona, które są jasne. Następnie mamy ciemnokasztanowatą, w której e, mamy sierść ciemnobrązową przechodzącą w czekoladowy, a grzywa i ogon są w tym samym kolorze. Ostatnią odmianą e, maści kasztanowatej jest brudno-kasztanowata, w której sierść konia jest ciemnobrązowa, a grzywa jest jasna. Kolejną z maści podstawowych, jakie wyróżniamy, jest maść gniada. Charakteryzuje się ona czerwono-brunatną sierścią oraz czarnym włosiem. Tak jak w przypadku sierści kasztanowatej, um, odróżniamy jej konkretne rodzaje. Maść jasnogniada charakteryzuje się jasno-czerwono-brunatną sierścią oraz e, delikatnymi prze- żółtawymi przebarwieniami w okolicy pachwin oraz brzucha. Kolejno mamy maść właściwie gniadą, w której e, sierść jest czerwono-brunatna, przechodząca w e, odcienie wiśniowe. Kolejno mamy maść ciemnogniadą, w której e, sierść konia jest ciemnobrązowa, często jabłkowita i występuje spora ilość czarnych włosków. Na koniec mamy odcień skarogniady, gdzie e, sierść konia jest bardzo ciemnobrązowa, praktycznie czarna, ale występują delikatne rozjaśnienia w okolicach nozdrzy, pachwin oraz wewnętrznej stronie kończyn. Ostatnią z maści podstawowych jest maść kara, w której sierść i włosie są całkowicie czarne. Oprócz maści podstawowych wśród koni występują również maści rozjaśniane. Zaliczamy do nich między innymi maść izabelowatą, czyli rozjaśniony kasztanowaty, gdzie sierść jest beżowo-złota, a grzywa i ogon są bardzo jasne. Następnie mamy maść bułaną, czyli rozjaśniony gniady, gdzie sierść ma kolor żółto-brązowo-beżowo-złoty, grzywa i ogon są czarne.
Nogi są delikatnie podpalane i występuje czarna pręga na grzbiecie. Następnie mamy e, kolejną rozjaśnioną maść, czyli myszatą. Jest to rozjaśniona maść od karej. E, sierść przy tej maści jest popielata, również występują delikatne podpalenia przy nogach. E, grzywa jest zwyczajowo czarna, ogon również i także występuje pręga na plecach. Kolejnymi umaszczeniami, jakie chciałabym wziąć pod lupę w dzisiejszym odcinku, jest maść biała oraz siwa. W obu przypadkach sierść koni waha się w odcieniach od białego po szary, włosie tak samo. Jedyną istotną różnicą między tymi dwoma maściami jest taka, że pod białą maścią kryje się różowa skóra, a pod siwą ciemna skóra. Z ciekawych rzeczy, konie nigdy nie rodzą się siwe. Żeby osiągnąć siwy, siwą maść, konie musi się urodzić w jednym z podstawowych, w jednej z podstawowych maści karej, gniadej bądź kasztanowatej i koń z wiekiem siwieje. Jeśli chodzi o maść białą, konie od razu rodzą się białe. Ostatnią maścią, o której chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jest maść srokata. Charakteryzuje się ona tym, że na jednej z podstawowych maści występują różnej wielkości białe plamy. Białe plamy powstają na skutek tego, że część skóry konia nie jest ciemna, a różowa, tak jak w przypadku maści białej. Wielu jeźdźców potrafi rozpoznać swojego konia z drugiego końca pastwiska bez większego problemu. Jednak dla nowych adeptów jeździectwa lub takich, którzy nie znają koni w danej stajni, warto umieć opisać je w dodatkowy sposób oprócz imienia oraz maści, jakiej koń danej jest. Warto opowiedzieć też trochę o tym, co ma na głowie, co ma na nogach. Nazywamy to odmianami. Do podstawowych odmian na pysku zaliczamy
Siwizna, kwiatek, gwiazdka, gwiazda, strzałka, gwiazdka ze strzałką, cielista plamka między nozdrzami, gwiazdka i strzałka, przerywana strzałka, łysina, wąska łysina, łysina na oba nozdrza, łysina między nozdrza, gwiazda z łysiną prawoskośną na nozdrze, szeroka łysina na oba nozdrza, latarnia, łysina lewoskośna na nozdrze, dolna warga i górna warga.
A na nogach
Koronka, piętka od zewnątrz, koronka z tyłu, pęcina nieregularnie, jedna druga pęciny, koronka nakrapiana, kopyto pręgowane, pęcina, jedna druga stawu pęcinowego, ze stawem pęcinowym, powyżej stawu pęcinowego, jedna trzecia nadpęcia, jedna druga nadpęcia, staw pęcinowy od zewnątrz klinem do trzy czwarte nadpęcia, jedna druga nadpęcia nieregularnie, trzy czwarte nadpęcia, jedna trzecia nadpęcia od tyłu trzy czwarte nadpęcia, nadpęcie, jedna druga stawu nadgarstkowego, ze stawem nadgarstkowym, powyżej stawu nadgarstkowego.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i serdecznie zapraszam do następnych.